Waga Dibal, waga, która ma funkcję drukowania etykiet. Ma różne tryby drukowania etykiety. Jedni stosują ją tylko do drukowania kodów wagowych. To jest na przykład kod wagowy, który na początku ma zawsze cyfrę dwadzieścia jeden, lub możemy ją też przestawić na kod stały z kodem E A N, który mamy utworzony w systemie E A N trzynaście. Jak to robimy? Po kolei. Wciskamy guzik menu na dwie trzy sekundy. Wchodzimy w tryb programowania. I teraz co? Musimy przejść do pozycji trzy dziesięć. Tak jak tutaj mam instrukcję. Pozycja trzy dziesięć, wciskamy F jeden. Lecimy sobie do pozycji trzy dziesięć, to jest konfiguracja. Oczywiście zatwierdzamy to za każdym razem Enter. Teraz mamy kolejną pozycję, to jest sześć dziewięć. Pozycja sześć dziewięć, konfiguracja E A N. Zatwierdzamy. Kolejna pozycja to jest sześć piętnaście. Idziemy do pozycji sześć piętnaście. Mamy sześć piętnaście i tutaj już mamy format trzynaście etykiety. Wciskamy, oczywiście znowu zatwierdzamy gwiazdką. I tutaj mamy tak, do wyboru. Ogólny to jest ten tryb wagowy, kod wagowy będzie się drukował, lub przerzucamy na E A N artykułu. Mruga nam E A N artykułu, zatwierdzamy. Mamy już to zrobione i żeby stąd wyjść, trzeba menu kilka razy przeklikać, aż pojawią się zera. W tym momencie, nie wiem, kładziemy jakiś produkt, przykładowo, nie wiem, załóżmy sobie coś ciężkiego. Mamy wagę, wybieramy kod bułka tarta, klikamy i mamy wydrukowaną już etykietę z naszym stałym kodem E A N trzynaście w systemie E A N trzynaście. Wagę nam oczywiście podaje na dole i tak, i tak produktu ważonego. Dobra, teraz żeby to odwrócić, to samo robimy, czyli klikamy menu, wybieramy pozycję trzy dziesięć, trzy dziesięć, czyli konfiguracja, zatwierdzamy Enterem. Teraz pozycja sześć dziewięć.
Czyli konfiguracja E A N. Znowu Enter. Kolejny krok to mamy sześć piętnaście. sześć piętnaście, forma, for, format E A N trzynaście, etykiety. Też zatwierdzamy Enterem. OK. I tutaj musimy wybrać ogólny E A N. Ogólny E A N po prostu. Czyli bierzemy sobie ogólny, ogólne etykiety. Dokładnie to jest napis ogólny etykiety. I oczywiście zatwierdzamy Enterem. W tym momencie wychodzimy z powrotem. Jesteśmy, mamy powiedzmy ten sam produkt. Oczywiście wcześniej trzeba wybrać dwadzieścia dwa bułka tarta dla przykładu. I mamy kod z powrotem wagowy. Teraz tak, żeby pokazać, o co chodzi, to bardzo ważne, żeby w tym produkcie, czyli tutaj mamy akurat bułkę tartą, żeby w tym produkcie, żeby w tym produkcie, czyli w tym programie D F S do obsługi wagi, łączymy ją kablem sieciowym, powiedzmy mamy bułkę tartą, klikamy na nią. W pozycji trzeciej mamy tutaj skaner E A N. Dokładnie wpisujemy to, co mamy utworzone w systemie E A N, wygenerowany kod. Jak to wpiszemy w pozycji trzeciej? Zafajkować, wysłać do wagi. Waga musi być połączona, odfajkowana. Wysyłamy do wagi. Zanim yy, przerobimy wagę na system kodów E A N, musimy wpisać to w programie tym D F S pod każdy artykuł, żeby była możliwość stosowania kodów w systemie E A N trzynaście. Yy, niestety waga nie może w dwóch trybach naraz pracować, ona może pracować albo w trybie kodu wagowego, czyli to będzie początek dwadzieścia jeden, albo w trybie systemu, yy, systemu tego E A N trzynaście po przełączeniu według mojej instrukcji. Yy, mam nadzieję, że wyczerpująco wyjaśniłem. Yy, jeśli pomogłem, to proszę za lajkowanie.